Witam Cię serdecznie. Przepraszam za bajzel na tablicy, ale mam 10 minut, więc chcę to nagrać, bo później stracę flow, a wydaje mi się, że jest to dosyć istotna myśl. Otóż chciałbym dzisiaj porozmawiać o nadaktywnej sieci skojarzeniowej i o tym, w jaki sposób ta sieć nas zniewala. Czyli krótko mówiąc, że proste skojarzenia czasami wpływają na to, że mamy daleko idące wnioski i w związku z tym nie podejmujemy pewnych działań, czyli de facto jesteśmy niewolnikami naszego własnego umysłu. I część osób o tym mówi, tak? Też w takich środowiskach bardziej duchowych dużo się mówi o tym, że nasz mózg nas zniewala, że jesteśmy zniewoleni przez nasz własny mózg. I część ludzi stwierdza, nie, nie, to jakiś głupi, ezoteryczny koncept, przecież dzięki temu, że mamy mózg taki, jaki mamy, to wytworzyliśmy całą cywilizację. I to wcale nie jest nieprawda, tak? Jest to oczywiście prawda, że dzięki temu, że byliśmy w stanie opanować myślenie, jakieś konceptualizacje, jesteśmy w stanie jakieś złożone procesy analizować, no to doszliśmy do takiego poziomu cywilizacyjnego, jak to w tej chwili ma miejsce, co oczywiście nie znaczy, że nie ma tam pewnych patologii, ale dzisiaj o tym nie będziemy rozmawiać. Natomiast wcale to nie stoi w sprzeczności z tym, że nasz umysł nas również zniewala. Czyli fajnie, kiedy używamy tego umysłu jako narzędzia do tego, żeby zbudować właśnie różne takie rzeczy, o których wcześniej wspomniałem, ale problem jest wtedy, kiedy nasz mózg sam nas używa. I tak jest właśnie w przypadku tej sieci skojarzeniowej. Bo powiedz mi w takich dwóch sytuacjach, tak? Jeżeli mamy na przykład kobietę, która stwierdza, no chciałabym poznać jakiegoś wartościowego faceta, ale nie będę wychodzić więcej na przykład na jakieś imprezy, nie będę się więcej obracać w towarzystwie niż do tej pory, nie będę na przykład poznawać nowych ludzi bardziej intensywnie niż do tej pory, bo gdyby tak było, to ja bym wyszła na desperatkę. I tak naprawdę bardzo często jest w głowie takiej kobiety jakiś tam pomysł, jakiś tam koncept tego, często filmowy totalnie, bo wiele takich było filmów, jakiejś na przykład kobiety, która w zbyt ostentacyjny sposób, choć pytanie oczywiście, co to znaczy w zbyt ostentacyjny, ale no też już nie chcę tutaj tego rozwijać, jakby odnosi się do mężczyzn, tak? Jakby daje znaki zainteresowania mężczyzną. I ma jakiś taki obraz w głowie, którym ona by totalnie nie była, bo mogłaby po prostu wychodzić więcej, poznawać więcej mężczyzn, po prostu z nimi rozmawiać i ewentualnie, gdyby jej rzeczywiście się spodobali, byłaby jakaś chemia, no to wtedy dawałaby te sygnały zainteresowania. I to byłoby totalnie okej i nic desperackiego w tym nie ma. I nawet kiedy można by zapytać takiej osoby, czy gdybyś to zrobiła właśnie w taki, w taki, w taki sposób, to dalej byłoby to desperackie i często taka osoba powie, nie, to byłoby okej, ale dalej tego nie zrobi. Dlaczego tego nie zrobi? No bo nadaktywna sieć skojarzeniowa wrzuca jakieś takie obrazy i w związku z tym powstają emocje i tak się zachowujemy, jak się zachowujemy. I teraz powiedz mi, mój drogi lub moja droga, Jeżeli mamy sytuację, w której ktoś coś ma do zrobienia albo chce coś zrobić, co dałoby wartość jemu, dałoby wartość innym osobom, dałoby przyjemność bardzo prawdopodobnie i być może jeszcze skłoniło do tego, żeby uczyć się nowych umiejętności, czyli zewsząd to jest dobre, ale ktoś tego nie robi, bo coś mu się z czymś skojarzyło, czyli ta sieć skojarzeniowa stanęła na drodze, to jak można to inaczej nazwać, jak nie zniewoleniem? I tak samo jest w przypadku innym, tak? Powiem tutaj o facecie, ale to też nie jest tak, że akurat kobiety mają taki problem, a faceci taki. To może można wymiennie stosować, akurat u mnie będzie tak. Więc facet na przykład stwierdza, ok, ma jakiś biznes i teraz w biznesie często jest tak, że mamy social media i promocja biznesu w jakimś tam stopniu polega na social mediach. I mnie się to w jakimś stopniu nie podoba, ja się mogę przyznać do tego, tak? Że moim zdaniem to takie wszystko instagramerstwo, takie przesadne, nie jest dobre, tak? Nie mówię, że sama platforma jest zła, bo ja sam jej używam do poznawania ludzi, ale jakby takie utożsamianie się, wszędzie pchanie, jakieś promowanie, mnie się na przykład to nie podoba. I okej, nie podoba mi się to. Ale czy to ma jakieś znaczenie? Nie. Ty możesz sobie stwierdzić, okej, mnie się też nie podoba, no to se z Piotrkiem możemy pionę przybić, możemy ją przybić nawet, patrz, ja ci przybiję. Pff. Ale to kurwa nie ma żadnego znaczenia, tak? Bo jeżeli chcesz zrobić biznes, to niestety tych social mediów trzeba używać. I teraz część facetów na przykład stwierdza, nie, ja nie będę nagrywał jakichś materiałów promocyjnych, gdzie ja tam się pokazuję, bo ja tam nie będę pajacował. Nie będę na przykład energii swojej wkładał w jakieś tam filmiki, nie będę wchodził w emocje, bo mnie się to kojarzy z jakimś tam pajacem z reklamy, który skacze. No i teraz znowu pytanie jest takie, po co miałbyś to robić? No po to, żeby dać wartość ludziom, tak? No bo zakładam, że jak masz jakiś biznes, no to tam jest wartość za tym, czyli ludzie by to kupili i dostali wartość, a ty byś dostał wartość od nich w formie pieniędzy. Ale znowu ktoś tego nie robi, bo stwierdza, no nie, bo mi się skojarzyło to z jakimś tam pajacem i tak dalej, nie? Więc znowu moje pytanie jest takie, to skoro to jest dobre, tak? A ktoś znowu tego nie robi, no to jak można nazwać ten proces inaczej niż zniewoleniem? Więc teraz pytanie, jak można wyjść od tego, tak? Co można zrobić, żeby się uwolnić? Gdzie jest wyzwolenie od nadaktywnej sieci skojarzeniowej? No i według mnie są dwie rzeczy. Jedna rzecz to jest rzecz w zasadzie wzięta z terapii behawioralno-poznawczej. Chodzi o zastosowanie pewnej strategii terapeutycznej, czyli kwestionowanie autentycznych myśli. Jak złapiesz się na takiej myśli, to zakwestionuj ją i zadaj sobie pytania, czy na pewno ta myśl jest prawdziwa, albo co ja mogę zrobić, żeby to nie było takie jak w tej myśli negatywnej, czyli na przykład co ja mogę zrobić, żebym nie był takim pajacem internetowym, albo co ja mogę zrobić, żeby poznawać dużo na przykład nowych mężczyzn, ale nie być desperatką. Co ja mogę zrobić, tak? I to jest pierwsza rzecz. Druga natomiast to jest medytacja. I tu polecam w szczególności nurty związane z mindfulness. Ja o tym też nagram jeszcze filmik. Przypuszczam nawet, że nie jeden. Natomiast na chwilę obecną to, co możesz zrobić, to znaleźć po prostu w internecie pod hasłem mindfulness, to jakby składacie to z dwóch słów mind i fullness, czyli tak jakby pełnia umysłu.
No i po prostu znajdź sobie jakieś medytacje tego typu i zacznij na przykład codziennie po 10 minut medytować na oddechu. I po co to jest? Ja to też będę tłumaczył, ale generalnie w największym uproszczeniu po to, że medytacja w jakiś sposób nam rozluźnia tą sieć skojarzeniową, czyli jesteś w stanie na przykład szybciej zauważać te automatyczne myśli i też wolniej jak gdyby te skojarzenia napływają, czyli czasami będzie tak, że zauważysz po prostu tą przerwę między wyobrażeniem sobie czegoś, a wszystkimi tymi skojarzeniami dookoła, bo jakby tam się rozszerzy ta strefa pomiędzy właśnie jednym a drugim skojarzeniem, a czasami wręcz będzie tak, że już pewne skojarzenia nie będą się pojawiały, tylko będziesz zaangażowany czy zaangażowana w pełni w działanie, bo tak naprawdę medytacja na uważności, bo tak też się to tłumaczy, do tego się sprowadza. Także mam nadzieję, że była to taka szybka wrzutka z rana, ale mam nadzieję, że to było wartościowe. No i zachęcam jak zwykle do subskrybowania kanału i do zostawiania komentarzy, szczególnie dotyczących tego, co jeszcze mógłbym dla Ciebie omówić.